Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dziś nie będzie wyboru, ale zapraszam Was serdecznie na odsłuchanie filmu pod tytułem Ważna wiadomość dla Ciebie. Ogólny przekaz dla nas wszystkich, co karty chcą nam powiedzieć, tym osobom, które będą tego słuchać. I to jest czas na tu i teraz, na okres jesieni. Jaka tu ważna wiadomość przychodzi? Przede wszystkim ta karta mówi Tobie, mój drogi, moja droga, żebyś nie zamartwiał się za bardzo i żebyś gdzieś nie obrażał się, czy nie obrażała się na życie, bo karty pokazują, że los zacznie Tobie wynagradzać jakieś smuteczki, tylko otwórz się na to. Przychodzi do Ciebie jakaś możliwość współpracy. Ktoś może Ciebie chcieć docenić, pochwalić, zauważyć, ale przede wszystkim też te karty mówią, że ktoś tutaj będzie dla Ciebie kimś w rodzaju osoby, która będzie chciała Ciebie wesprzeć, pomóc Tobie. Jeżeli jesteś osobą, która w ostatnim czasie boryka się z trudnościami życiowymi, która straciła pracę, nie ma pracy, to karty mówią, poprzez jakąś kobietę możesz otrzymać pomoc i wsparcie. Mów o tym głośno, a przyjdzie do Ciebie pomocna i życzliwa osoba, która pomoże Ci znaleźć pracę, która w jakiś sposób być może wesprze Ciebie finansowo, dobrym słowem, będzie się Tobą opiekować. Karty też mówią, to jest tak na wstępie, być może ktoś tego potrzebował usłyszeć, ale ogólnie karty mówią, że jesteś na takim etapie swojego życia, mój drogi, moja droga, gdzie warto by było skupić się na sobie. To jest taki moment u Ciebie, gdzie warto by było coś zacząć zakańczać, domykać, zamykać, zostawiać za sobą i skupiać się na nowych początkach. Tutaj też karty mówią, że jeżeli marzy Ci się jakiś kurs, jakaś nauka, jakieś poszerzenie wiedzy w temacie energii, jasnowidzenia, to pozwól sobie na to. Nie odkładaj tego na później, bo te później zawsze będzie przez Ciebie odkładane. U Ciebie karty mówią, jakiś trudny moment w Twoim życiu dobiega końca. Jeżeli Ty jesteś osobą, która walczyła o swoje dobre imię, o swoją godność, o jakieś finanse, to karty mówią, to się w końcu u Ciebie zaczyna układać i normować. Ten trudny moment w swoim życiu zaczyna odchodzić do przeszłości, a tam, gdzie czułaś się, że poniosłaś klęskę, że doświadczyłaś katarzis życiowego, to już będzie za Tobą. Karty też mówią, że już nie pozwolisz się wykorzystywać, ranić i krzywdzić, będziesz odkrywać fałszywców, obłudników, złodziei czasu i energii. Nie da się też okraść ze swojej godności, energii czy chociażby z finansów. Ja też tutaj widzę, że nie będzie Tobie już po drodze z jakimiś takimi relacjami bez wartości, czy to relacje miłosne, czy to relacje takie, wiesz, między człowiekiem a jednym człowiekiem, a drugim człowiekiem. W tych relacjach międzyludzkich postawisz wyraźną granicę. Coś ze swojego życia odetniesz bardzo mocno i pozytywnie. Tutaj pokazuje mi się też taka historia, że być może zrobisz sobie oczyszczenie energetyczne i to Tobie pomoże ruszyć naprzód, ale też ja widzę, że możesz podpisać fajną, intratną umowę. Fajna tutaj mi się szykuje współpraca dla Ciebie, podpisywanie umowy, dokumentów.
podjęcie pracy, bycie z tej sytuacji zadowolonym. Także działaj, nie poddawaj się, bo tutaj coś u Ciebie zmienia się, zmienia się na lepsze. Karty też pokazują, że na wiele spraw dotyczących swojego życia spojrzysz zupełnie inaczej i przede wszystkim ja tutaj widzę, że zrozumiesz i dostrzeżesz, gdzie popełniłaś czy popełniłeś błąd i gdzie dawałaś się zbyt bardzo, czy dawałeś wykorzystywać ludziom, swojemu otoczeniu. Przychodzi do Ciebie taki czas konfrontacji ze sobą, przychodzi do Ciebie taki czas znalezienia czasu dla siebie, ale też coś się w Twoim życiu odmienia. Aż dopytam. Widzisz, wychodzi z jakiejś takiej energii blokad, zastoju, depresji, czarnowictwa, zamartwiania się. Los o 180 stopni odmienia Twoje życie na pozytywne, więc otwórz się na to. Tu mocne są zmiany, bardzo mocne zmiany. No trochę za bardzo gdzieś zamartwiasz się o te finanse, o tą stabilizację życiową i to tu jeszcze jest ten minus taki, który powoduje, że te ograniczenia w Tobie są, ale zobacz, pięknie tutaj wyjdziesz z jakiejś iluzji, wyjdziesz z jakiegoś takiego zamartwiania się, dużo przepracujesz w sobie, bardzo dużo przepracujesz w sobie. Mam też takie wrażenie, że przepracujesz swoje lęki, strachy. Niektórzy z Was mogą oczyścić energię jakąś trudną, toksyczną, karmiczną z kobietą, być może mama albo jakakolwiek inna kobieta. Tutaj pokazała się historia kobieta i sprawy związane z dzieciństwem, z Twoim wewnętrznym dzieckiem, z tym momentem, kiedy byłaś dzieckiem. Tu będziesz coś porządkować, uzdrawiać, a być może po prostu wybaczysz jakiejś kobiecie, która kiedyś raniła Ciebie słowem, czynem, zachowaniem, która nie wierzyła w Ciebie. Zobacz, pokonujesz blokady, pokonujesz przeszkody, wyswobadzasz się z tych ograniczeń i wznosisz się wibracyjnie bardzo wysoko. Wraca do Ciebie taki, nazwałabym, apetyt do życia, chęć do działania, a Ty czujesz się zwycięzcą. Wszystko, co było trudne na płaszczyźnie urzędowej, finansowej, administracyjnej, to wszystko się tutaj w jakiś sposób domyka. Jakaś trudna sytuacja karmiczna w Twoim życiu również się domknie i Ty to bardzo mocno poczujesz w kościach, w swoim całym ciele. Po prostu wróci Ci chęć do życia i ja tego Tobie z całego serca życzę, więc pozwólmy sobie jeszcze dopytamy, bo to jest przekaz dla nas wszystkich. Dla nas wszystkich. Jakiś tutaj kochający mężczyzna się pokazał, tak. Widzisz, troszeczkę jeszcze tego pogubienia, zagubienia jest u Ciebie pokazane, ale będziesz sobie z tym nieźle pracować i to spowoduje, że oczyścisz czakrę serduszka. Brakuje Tobie czegoś jeszcze w serduszku, tego jednego elementu, tego jednego fragmentu do tej całej układanki i Ty to bardzo mocno zrozumiesz i Ty będziesz wiedział, wiedziała, co jest powodem, czynnikiem tego, że Twoje serce cierpi, że Ty cały czy cała cierpisz i Ty to uzdrowisz. Ale widzisz, jak tu pięknie się też pokazało, bardzo mocno będziesz też uzdrawiać siebie, kochać siebie, pracować z energią własną, ze sobą, nad sobą i to jest cudowne. Jakaś uroczystość, celebracja może Ciebie czekać, coś na zasadzie Mile spędzonego czasu z bliskimi, z rodziną, być może z dziećmi. I to jest dobry moment do tego, żeby coś tutaj pouzdrawiać, pouwalniać, coś sobie odpuścić. Wszystkiego, wszystkiego pięknego Wam życzę. Pozdrawiam.